Siemano, dzisiaj omawiamy sobie zestaw z Lego Minecraft o numerze katalogowym 21149. Jest to Big Fig z serii pierwszej, a konkretniej Alex oraz Kurczak. Tak opakowanie wygląda od przodu, natomiast tak wygląda ono od tyłu. Z tyłu mamy jeszcze pokazane wymiary oraz dodatkową podstawkę, która jest w gruncie rzeczy tylko i wyłącznie zwykłą płytką o wymiarach 6x6. Także możemy przejść do unboxingu. Ja już się zabieram za rozpakowywanie tego zestawu. Widzę, że tutaj już ładnie odpuściło. Jeszcze tutaj z tej strony, gdyż tam tutaj nam przeszkodziło to miejsce do wepchania kciuka, a zresztą co mi szkodzi, mogę tego kciuka wepchać. W wypadku tego zestawu pudełko nie ma jakiejś wielkiej wartości. W środku znaleźliśmy oczywiście instrukcję oraz trzy woreczki z klockami. Jeszcze tylko sobie szybko tutaj sprawdzę, czy nie ma naklejek, ale chyba ich nie ma. Także jest to naprawdę na plus. Także ja zabieram się za budowanie i widzimy się z gotowym zestawem. Tak wygląda zbudowany już Alex oraz nasz kurczak. Także myślę, że omawianie możemy zacząć właśnie od niego. Także ja już zabieram tutaj Alex. Sam kurczak jest to bardzo prosta konstrukcja, ale naprawdę przyjemna dla oczu. Ma tutaj fajnie ruchomą główkę, nóżki niestety się nie ruszają. Jedyny większy minus, jaki dostrzegam, no to tutaj ten szary klocek przy nogach. Nie wygląda to za dobrze, chociaż może bardziej powinienem powiedzieć przy łapach. No wygląda to dosyć średnio, ale sam kurczaczek jest naprawdę przyzwoity, w szczególności jako taki dodatek. Natomiast sama figurka Alex jest na takiej prostej bardzo podstawce, jest to po prostu jedna płytka. Posiada oczywiście ruchome nogi, jest to fajnie wymyślone. Oczywiście ruchome ręce, ta ręka jest ruchoma, że tak to ujmę, niezależnie. Natomiast tą ręką możemy ruszać w ten sposób. Jest tutaj od tyłu prosty mechanizm. A propos tyłu, no od razu Wam powiem, że jak sami widzicie, od tyłu wygląda to naprawdę, naprawdę źle. Jednakże od przodu generalnie figurka wygląda dobrze. Myślę, że mógłbym nawet powiedzieć, że bardzo dobrze. Ten miecz jest bardzo fajnie, przyjemnie zaprojektowany, fajnie go trzyma ta figurka. I jeszcze do minusów zaliczyłbym tutaj te dziurki w rączkach, nie wiem w sumie po co one są. Chociaż pewnie może będzie ubrać można jakąś zbroję albo coś takiego, nie wiem. Tak czy siak moim zdaniem było to nie do końca potrzebne, tak samo jak te study na głowie, ale generalnie nie jest źle.
I jeszcze przy okazji podsumowania chciałbym Was przeprosić, iż ten film będzie taki krótszy, ale nie miałem za bardzo czasu, aby nagrać coś dłuższego, a ten zestawik zbudowałem szybko, przyjemnie i tak samo go nagrałem. Ale wracając już do podsumowania naszej recenzji, myślę, że dobrą oceną dla tego zestawu będzie takie 7 na 10, gdyż jest to zestaw przyzwoity, fajnie to wygląda, aczkolwiek są lepsze zestawy z Lego Minecraft na pewno. Również figurka posiada kilka minusów, także jest to po prostu moim zdaniem zestaw przyzwoity, taki przeciętny. Także dzięki za oglądanie, no i cześć.